Siemano widzowie, dzisiaj gramy w <clears throat> Grow a Garden. Grałem już kiedyś w Grow a Garden. <clears throat> No i wiem, że dość fajnie się nawet grało. Mm, Teraz bierzemy, sadzimy. Tutaj się potem będzie zbierało, to jest łopatka do zbierania tego. Grałem w Grow. Uuu, już nawet duża marchewka mi się tutaj wyrosła. I teraz sell. Inventory. I teraz E. E common dostałem jakiegoś. E, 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 e. A, to się opłaca, bo wtedy to nam będzie nielimitowane dawało, nie? A co to to jest? E, to tutaj się zwierzak wykluje, nie? Się zwierzaczek jakiś wykluje. Dobra, tutaj sadzimy. Halo. Dobra. Mamy i no. Czekamy, aż mi się wyrośnie. Czekamy, aż wyrośnie. Za ten czas może, widzu, możesz zostawić łapkę w górę, suba i napisać jak miły komentarz, bo jestem małym twórcą, bardzo się staram. Chciałbym być kiedyś youtuberem. A teraz już... Dobra. To teraz właśnie to tam nie, nie rośnie. Ech, rośnie. Skip grow. Aha, Robuxy, dobra. <laughs> Rosło mi to tam. A rośnie, rośnie. Pierwszy. Pierwszy rośnie. Idziemy sprzedać. Ale go, ile za tego jednego dostaniemy? Pićka. czternaście. Mam siedemnaście. Yy, mamy jedną marchewkę, zawsze się tam jakiś zysk dostanę. Idziemy znowu sprzedać. No i jakoś to życie na tej farmie leci. <laughs> Dobra, y, zbieramy. A tutaj jeszcze urośnie. Ciekawe, co szybciej urośnie, ta marchewka czy... A. Marchewka. Teraz dostanę ze sto dolców może? Nie. Jeny, pomyliłem się. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć mam już. Kupimy drugą.
I kupimy marchewki. A jeden, jeden złoty mi zabraknął dol- dolar. Są dolary? Nie wiem, co to są. Chyba dolary. Uuu. Duże marchewki mi w miarę rosną nawet. Dobra, sell inventory. Ej, może ej, ej, tu tutaj jest coś drogo. Uuu, to jest czterysta! Ktoś chyba jaja se robi. Serio. Jaja se chyba robi ze mnie. Kupione. I teraz tutaj sadzimy. A to jest malutka, a to jest większa. Mi chodzi ta y, roślina. U, to będzie jakaś pewnie większa. A jednak, no może będzie jakaś większa. To by zjadł taką truskaweczkę. To daję lajka. Bo ja bym też zjadł taką truskawkę. Mój mały biznes, ale się... Uuu, druże... Mój mały biznes, ale się kręci. <laughs> Już mam plecak zapełniony, nie? Jeden. Sell, sell inventory. Równe dwieście. Marchewki. <laughs> Ja lubię marchewki sadzić. Pole minowe. <laughs> Pole minowe. Uj. E, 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 e. U, ta... Uuu! Sadzonki mi wyleciały. Ale dostałam osiągnięcie ślniący. Ślniący. Ale normalnie przebusz. Oj, przepraszam. Spadłeś mi, widzu. Przepraszam. Spadłeś mi, widzu. Przepraszam cię. O, bo walnąłem przez przypadek y, w mój y, statyw taki zbudowany. Po co ja idę? A dobra. Co?
Już mi na dwa blueberry seeds mnie. Common, unicommon. Marchewki. Idealnie kupiłem. Lubię marchewki sadzić, bo są zawsze taki na początek taki dochód. Małe źródło dochodu, bym tak to nazwał. Jak mi wyrośnie teraz takie wielkie jak na cały ogród. Przysięgam. Nie, po prostu nie, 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 po prostu tego nie widzę. Ym, Teraz y, sprzedajemy. Weźmiemy, kupimy więcej marchewek. I kupimy jeszcze to. E, wykupiłem całe. Jeszcze mi to zostało. Hehe. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie wiem, ale coś zrobiłem. Normalnie będzie teraz e, y, jak na jeżynach. Normalnie ała, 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 kujek. Serio, to jest małe? Czy to jeszcze rośnie? Jeszcze rośnie. Quest. dziesięć minut? A już dziesięć minut już w tą grę gram. Nie przypominam sobie. No nie, bo to osiem minut dopiero. Hmm, ja chciałbym sobie kwiatuszka kupić. I wam też, widzowie. Kupię kwiatuszka. I to będzie taki jeden, bo będą inne odcinki z Grow a Garden. I ten kwiatek będzie do każdego, kto da komentarz. Ten oto kwiatek. Czy lub może jakiś inny kwiatek, bo inne kwiatki są jeszcze... Yy, były jeszcze jakieś kwiatki, nie? Watermelon. Tak, i że po tym trzecim czy czwartym odcinku już z Grow a Garden, to, da, to tam będzie, teraz będą następne. Do tych, co dali lajka. Dobra, te, dobra. Kupuj. A nie się zajmuj innymi rzeczami. Ile teraz będzie klikania E? Albo mogę po prostu naciskać O. Dobra. <laughs> Ale teraz będzie, to tam trzeba będzie trochę sześćset sześć.
I to będzie kwiatek dla mnie. A ten kwiatek będzie posadzony w szczególnym miejscu. Będzie posadzony tutaj. To wtedy tutaj będzie normalnie na tle ogródka widać. To będzie pierwszy kwiatek. To będzie dla mnie kwiatek. I który kwiatek będzie największy? No wiem, że to zależy. A co się stało? To będzie... Ten kwiatek będzie w moim ekwipunku. <laughs> Da się go wyrzucić? Nie da. On dwadzieścia siedem gramów waży. dwieście siedem. To będzie mój kwiatek. I ten mój kwiatek będzie leżał w zasadzie y, sa, y, w ogródku tego pana. <laughs> Ale obiecuję, następnym razem nie będę sprzedawał. To będą wasze, widzowie, kwiatki. I nigdy w życiu ich nie sprzedam. Choćbym miał, to nie sprzedam. Marcheweczki. I, i tomato. O, tomato też daje y, nieskończoność. Już mi nie stać, to kup chociaż jeszcze jedno to. Ale zakupy pełny wypas. <laughs> Tu. To będzie jedno wielkie pole minowe. <laughs> Już jest. E, blueberry. Uuu! A no to będą, to będą inne. <laughs> Dobra, tu będzie taka zagroda dla moich tych. <laughs> Tomato. Tomato będzie w zagrodzie tutaj, czyli w tych, co rosną nieskończoność. Strawberry dobra. Spróbujemy to posadzić jak najbliżej siebie. Każdy odcinek będzie między czternastu a piętnastominutowym. Serio, musiał mi wylecieć. Dobra. Co to za big truskawka? E, ta truskawka waży, już wam powiem, kilogram i kropka czterdzieści jeden. Ta truskawka.
Ta truskawka jest historyczna. To jest historyczna truskawka. Historyczna truskawka. Widzieliście to kiedyś, taką historyczną truskawkę i taką ogromną? Ile ona kosztuje? Sprzedaję. Pię- trzysta. Ja cię nie mogę. No, to jest o, OG. O G. E, Znawca marchewek. <laughs> Nie no, dobra, może lubię marchewki, no ale nie jestem znawcą marchewek. Nie ma. Prismatic. Transdead. Co to jest? E, nie mia miałem to. Miałem takie jedno konto, moje stare. Oj, mm, zbanowali mnie, o, niestety. Nie pobiła tej, bo ta waży kilogram kropka czterdzieści dwa, yy, yy, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Ale to i tak, jak jest kolejny wyczyn. Chyba ktoś, chyba bracia to są. No to są bracia. He. Dobra. Mam blueberry sets. Aha. <laughs> Tu. Tu będzie po prostu. No, pole minął. O, golden. Gold. Otwi- Co to? Ready, dobra. Co to jest? U? Otwiera się, otwiera się. Otwiera się. Co to będzie za ja? Jaki słodziaczek! Jaki słodziaczek! <laughs> On jest głodny? Jest głodny. Co ja mu mogę dać? Tą truskawkę. <laughs> Co mu to da? Da mu sześć procent. Dam mu jeszcze. Nakarmiamy mojego pieska, bo jest hungry. Nakarmimy go, sprzedamy. Ej, nakarmimy go, sprzedamy sadzonki. To jest za maksa. S L. Sprzedajemy to. No i to na tyle na dzisiaj. Widzimy się Widzimy się za ponad dwa dni. Siema.